Jeśli lecisz za granicę i potrzebujesz poradzić sobie na lotnisku po angielsku, wspaniale, że tu jesteś, bo mam dla ciebie praktyczny trening angielskich słów i zwrotów, dzięki którym dojedziesz na lotnisko na czas, odprawisz bagaż bez dodatkowej opłaty, przejdziesz przez bramki bezpieczeństwa oraz wiele, wiele więcej. Dlatego koniecznie zostań do końca i aby jak najwięcej zapamiętać, po sygnale mów po angielsku na głos. Jeśli jesteś naszym kursantem, pełną wersję tego treningu znajdziesz w kokpicie i w aplikacji, jako dodatek do kursu Aktywny Angielski Praktyk. A jeśli nie masz jeszcze kursu, w tym wideo przećwiczysz najważniejsze rzeczy w piętnaście minut. Gotowy? Zaczniemy od tego, jak dostać się na lotnisko. W Polsce? No problem. Ale za granicą warto, abyś wiedział, jak zapytać o dojazd na lotnisko, albo przynajmniej jak poprosić taksówkarza, aby zabrał cię w odpowiednie miejsce. Być może już kojarzysz z pierwszego etapu kursu, że lotnisko to airport. Jeśli w danym mieście jest tylko jedno lotnisko, wystarczy, że wstawisz the i wiadomo, o które chodzi. Wymawiając płynnie the airport.
The airport.
Gdy wsiadasz do taksówki, po polsku powiedziałbyś na lotnisko proszę. Po angielsku natomiast wystarczy samo lotnisko proszę. Proszę to po angielsku please. Wyobraź sobie, że jesteś za granicą, wsiadasz do taksówki i jak powiesz? Lotnisko proszę.
The airport, please.
The airport, please. Super. A jeśli w okolicy są na przykład dwa lotniska? No to wtedy taksówkarz rzuci monetą i zależnie czy wypadnie orzeł czy reszka, tam cię zawiezie. No, chyba że mu powiesz, do którego chcesz dojechać. Załóżmy, że wracasz do Polski z Londynu i na bilecie jest napisane London Luton. Wtedy, przy nazwie własnej, już pomijasz the, a jako że Anglicy mówią odwrotnie, lotnisko London Luton to będzie London Luton Airport. Jak więc poprosisz taksówkarza, lotnisko London Luton, proszę.
London Luton Airport, please.
London Luton Airport, please. Analogicznie, gdyby na bilecie pisało Berlin Brandenburg, jak poprosisz taksówkarza, aby zabrał cię na lotnisko?
Berlin, Brandenburg Airport, please.
Berlin Brandenburg Airport, please. Dokładnie tak. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której musisz pamiętać w przypadku dużych lotnisk. Czasem jest tak, że lotnisko składa się z kilku budynków. Te budynki to terminale, po angielsku po prostu terminal. Najczęstszy podział to terminal dla lotów krajowych i dla międzynarodowych. Na szczęście po angielsku to bardzo proste, bo na bilecie będziesz mieć napisane na przykład Terminal jeden albo Terminal dwa. Żebyś nie musiał potem biegać z bagażami z jednego budynku do drugiego, jak powiesz kierowcy taksi: lotnisko Berlin-Brandenburg, Terminal jeden proszę.
Berlin, Brandenburg Airport. Terminal one, please.
Berlin Brandenburg Airport, Terminal one please. Świetnie! Dzięki temu trafisz we właściwe miejsce w dowolnym mieście i unikniesz nieporozumień, które mogłyby cię kosztować cenny czas przed odlotem. W pełnej lekcji dostępnej w kursie Aktywny Angielski Praktyk ćwiczymy również, jak pytać o dojazd na lotnisko autobusem. Natomiast w tym wideo przejdziemy od razu do odprawy bagażowej. Odprawa bagażowa to po angielsku the check-in.
The check-in.
The check-in. Gdybyś nie był pewien, gdzie pójść, jakbyś kogoś zapytał, zaczynając od where is? Gdzie jest odprawa bagażowa?
Where is the check-in?
Where is the check-in? A żeby zwrócić na siebie uwagę, gdy kogoś pytasz na lotnisku, zacznij od przepraszam, czyli excuse me i powiedz przepraszam, gdzie jest odprawa bagażowa?
Excuse me, where is the check-in?
Excuse me, where is the check-in?
Natomiast check-in to cała ogromna sekcja lotniska. Ciebie interesuje check-in twojej konkretnej linii lotniczej. Na przykład jeśli lecisz Ryanairem, the Ryanair check-in. Jakbyś zapytał, przepraszam, gdzie jest odprawa bagażowa Ryanair?
Excuse me, where is the Ryanair check-in?
Excuse me, where is the Ryanair check-in? A gdy już widzisz, gdzie potrzebujesz podejść, aby odprawić swój bagaż, to zanim tam podejdziesz, pamiętaj o jednej ważnej rzeczy. Aby uniknąć dodatkowej opłaty, możesz zważyć swój bagaż, zanim pojedziesz na lotnisko. Albo jeśli zapomniałeś, albo nie masz wagi, często na lotnisku znajdziesz wagę dostępną dla podróżnych. Gdyby twój bagaż rejestrowany był zbyt ciężki, możesz przepakować coś do bagażu podręcznego, aby uniknąć dopłaty. A gdy jesteś gotowy, wiesz, że twój bagaż ma odpowiednią wagę i wymiary, to z uśmiechem podchodzisz do stoiska. Po polsku powiedziałbyś dzień dobry, a po angielsku w sam raz pasuje mniej formalne hello. Gdy się przywitasz, pokaż swój bilet, czyli kartę pokładową. Karta pokładowa to po angielsku boarding pass.
Boarding pass.
Boarding pass. Jakby miła pani poprosiła cię, twoja karta pokładowa proszę. Twoja to będzie your. Twoja karta pokładowa proszę.
Your boarding pass, please.
Your boarding pass, please. Dokładnie tak. Czyli po polsku w takiej sytuacji powiedzielibyśmy pańska albo pani karta pokładowa, a po angielsku zarówno w formalnych, jak i nieformalnych sytuacjach pasuje zwykłe your. Albo w bardziej rozbudowany sposób, jakby pracownik lotniska zapytał, zaczynając od can I see? Czy mogę zobaczyć twoją kartę pokładową, proszę?
Can I see your boarding pass, please?
Can I see your boarding pass, please?
Super! Dzięki temu, że układasz te zdania teraz, będzie ci znacznie łatwiej zrozumieć, co do ciebie mówią na lotnisku za granicą. Podając kartę pokładową, mógłbyś powiedzieć: tutaj jest moja karta pokładowa. Here is my boarding pass.
Here is my boarding pass.
Powiedz to teraz na głos. Here is my boarding pass. Super! A teraz wyobraź sobie, że faktycznie jesteś na zagranicznym lotnisku. Podchodzisz do miłej pani ze swoją walizką, uśmiechnij się i powiedz: dzień dobry, tutaj jest moja karta pokładowa.
Hello, here is my boarding pass.
Hello, here is my boarding pass. Super! Miła pani wskazuje gestem na wagę i mówi:
Put your baggage here, please. Put your baggage here, please.
jak myślisz, o co cię prosi? Połóż swój bagaż tutaj, proszę.
Put your baggage here, please.
Czyli bagaż to po angielsku baggage.
Baggage.
Baggage. Czasem też na bagaż mówi się luggage. Także gdyby akurat na lotnisku używali słowa luggage, to jest po prostu inne słowo na bagaż. Mam nadzieję, że spakowałeś się zgodnie z wytycznymi, jeśli chodzi o rozmiar i wagę i nie będzie żadnych problemów. A gdyby były, w pełnej wersji tego treningu dostępnej w kursie uczymy nawet, jak sobie poradzić z dopłatą, zrozumieć, o co chodzi, zrozumieć, gdzie i jak zapłacić. Teraz natomiast przejdziemy do bramek bezpieczeństwa, czyli security gates. Gdy już czekasz w odpowiedniej kolejce i zbliża się twoja kolej, przeważnie będzie tam osoba zarządzająca kolejką, która wskaże ci, do której bramki podejść. Tam potrzebujesz wziąć tacę, czyli tray, i wypakować na nią wszystkie płyny, czyli liquids, i elektronikę, electronics. Zwykle ochrona poprosi cię na przykład: Please put all liquids and electronics on the tray.
Please put all liquids and electronics on the tray.
Czyli proszę położyć wszystkie płyny i elektronikę na tacy.
Please put all liquids and electronics on the tray.
Na drugą tacę kładziesz swój plecak, a na trzecią kurtkę i wszystko, co masz w kieszeniach. Jeśli nosisz coś, co ma metalowe elementy, na przykład pasek, buty, też kładziesz to na tacę. Gdybyś zapomniał na przykład zdjąć kurtkę, czyli jacket, ochrona cię o to poprosi. Po angielsku zdejmij to take off. Także pewnie usłyszysz please take off your jacket.
Please take off your jacket.
Please take off your jacket.
Analogicznie jeśli pasek to belt, jakby cię poprosili proszę zdjąć swój pasek.
Please take off your belt.
Please take off your belt. Dokładnie tak. A jeśli buty to shoes, jak poproszą proszę zdjąć swoje buty.
Please take off your shoes.
Please take off your shoes. Super! Dzięki temu, że teraz oswajasz się z tymi zwrotami, będzie ci znacznie łatwiej zrozumieć, co do ciebie mówią na zagranicznym lotnisku. A gdy już przejdziesz przez bramki bezpieczeństwa, czyli security gates, możesz odetchnąć z ulgą, bo teraz będzie już tylko z górki. Jeśli do odlotu masz mnóstwo czasu i chciałbyś zgarnąć sobie kawę, robisz to podobnie jak po polsku. Czarną kawę proszę, to po angielsku a black coffee please.
A black coffee, please.
Analogicznie jeśli biała to white, jak poprosisz białą kawę proszę.
A white coffee, please.
A white coffee please. A gdybyś chciał dodać, że na wynos, na wynos to po angielsku to go.
To go.
To go. Jak więc poprosisz, czarną kawę na wynos proszę.
A black coffee to go, please.
A black coffee to go please. Oczywiście jeśli wolisz białą kawę, jakbyś poprosił białą kawę na wynos proszę.
A white coffee to go, please.
A white coffee to go, please. A jeśli tiramisu przyciągnęło twój wzrok i nie możesz się oprzeć, jak dodasz białą kawę i tiramisu na wynos, proszę.
A white coffee and tiramisu to go, please.
A white coffee and tiramisu to go, please. And if you are hungry, jeśli jesteś głodny, to może zamiast kawy i ciasta chciałbyś kupić sobie porządną kanapkę, czyli sandwich. Wskaż na kanapkę, którą chciałbyś kupić, używając this i poproś tę kanapkę, proszę.
This sandwich, please.
This sandwich, please. Okej, ale tak bez kawy. Jakbyś dodał tę kanapkę i białą kawę na wynos, proszę.
This sandwich and a white coffee to go, please.
This sandwich and a white coffee to go, please. Świetnie sobie radzisz. A jeśli przed tobą długi lot, warto też kupić butelkę wody. Szczególnie, że jeśli wziąłeś ze sobą wodę, pewnie kazali ci ją wyrzucić przy security gates. Gdybyś kupował w sklepie samoobsługowym, to zgarniesz wodę, nie wiedząc, jak to jest po angielsku. Ale gdybyś potrzebował poprosić o butelkę wody, butelka wody to po angielsku a bottle of water.
A bottle of water.
A bottle of water. Jak więc poprosisz butelkę wody, proszę?
A bottle of water, please.
A bottle of water, please. A gdybyś chciał dużą, duża to big. Mógłbyś użyć big i każdy cię zrozumie, ale na dużą kawę czy butelkę wody Anglicy częściej mówią large.
Large.
Large. A żeby się do tego przyzwyczaić, jakbyś użył large, aby powiedzieć dużą butelkę wody, proszę.
A large bottle of water, please.
A large bottle of water, please. Super! Zgarnij jeszcze coś do jedzenia, mówiąc: dużą butelkę wody i tę kanapkę, proszę.
A large bottle of water and this sandwich, please.
A large bottle of water and this sandwich, please. Fantastic! Jak widzisz, wystarczą podstawowe zwroty i możesz na zagranicznym lotnisku zgarnąć sobie co tylko chcesz. A gdy już jesteś zaopatrzony, czas znaleźć odpowiednią bramkę dla twojego lotu. To i znacznie więcej załatwisz po angielsku w minikursie Angielski na lotnisku, który otrzymujesz bezpłatnie razem z kursem Aktywny Angielski Praktyk. Jeśli do wyjazdu masz przynajmniej tydzień, ten trening mówienia po angielsku jest dla Ciebie idealny. Cały kurs Aktywny Angielski zabierze Cię od zera do poziomu średnio zaawansowanego. Opanujesz w nim tysiąc najczęściej używanych angielskich słów i sześć najważniejszych czasów. To wszystko bez żadnego zakuwania i bez podręczników do gramatyki. Już na pierwszym etapie kursu Aktywny Angielski Praktyk w zaledwie kilka godzin opanujesz ponad sto najważniejszych słów i zwrotów, które uratują Cię za granicą w hotelu, w restauracji, na mieście i w przeróżnych sytuacjach na wyjeździe. Przygotuj się na intensywny trening mówienia, który wciąga jak dobry serial. Sprawdź to, absolutnie warto. Pierwsze lekcje kursu otrzymujesz za darmo. Kliknij w link, który wyświetla się na ekranie lub pod wideo i do usłyszenia w kolejnej lekcji.